Zacząłem sam, a przede mną cały świat. Tam znalazłem ekipę, która została do końca. Wtedy nie wiedziałem, że gdy minie czas, z tymi ludźmi właśnie tu powstanie baza. Pierwsze przygody i moja pierwsza zabawka. Pamiętam do dziś moją pierwszą muchę. Konieczko mi podał rękę, a więc za nim stoję. To dzięki tobie. Dziś tu jestem i chcę tu być na zawsze. To dobra ekipa, miałem dużo much do złapania, to dobra ekipa. Dzisiaj razem bawimy się, dobra ekipa. Pamiętam, ja zaczynaliśmy, a dzisiaj już tak długo. Dziś tu jestem i chcę tu być na zawsze. To dobra ekipa, miałem dużo much do złapania, to dobra ekipa. Dzisiaj razem bawimy się, dobra ekipa. Pamiętam, ja zaczynaliśmy, a dzisiaj już tak długo. Dziś tu jestem i chcę tu być na zawsze. To dobra ekipa, miałem dużo much do złapania, to dobra ekipa. Dzisiaj razem bawimy się, dobra ekipa. Pamiętam, ja zaczynaliśmy, a dzisiaj już tak długo. Mam parę powodów do dumy, raz pomogłem Maślanie odzyskać kartę, oddam ci ostatnią muchę. Jeśli cokolwiek złego się wydarzy, jeśli ktoś zniszczy nam bazę, to się na nim zemścimy. Nawet jeśli Konieczko powie, że jestem głupi, to nadal go lubię i nadal go kocham jak brata, to moja rodzina i ich lubię. Nawet jeśli dostanę lanie od Mosiaka, to moja rodzina. Mimo że mam tylu braci, nie zapomniałem o Angelini, że nazywam ją pedałką, to nadal ją lubię. Każdy tu jest wyjątkowy i jakiś, nie umiem tego wyrazić, jak bardzo, jak lubię z nimi być. O, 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 o. Ciekawe, co oni robią, kiedy mnie nie ma. Może coś ciekawego, ale nie wiem co. Dziś tu jestem i chcę tu być na zawsze. To dobra ekipa, miałem dużo much do złapania, to dobra ekipa. Dzisiaj razem bawimy się, dobra ekipa. Pamiętam, ja zaczynaliśmy, a dzisiaj już tak długo. Dziś tu jestem.